Witam was serdecznie. Pierwszy odcinek. Nie no dobra, nagrywałem już więcej odcinków, ale mój brat pierwszy raz to się zepsuł kadr. Nie umiałem go zmontować. Odcinka nie umiałem zmontować. No i się usunął, a drugi raz mój brat kliknął przycisk wyłącz i nawet się nie pożegnał.
Pip!
Nie klik! Dobrze, więc sorry, że nie zapowiedziałem cięcia, ale już jesteśmy bez cięcia i idę tam, bo tam jest najwięcej graczy. Nie klikaj mi nic. A dobrze, dziękuję.
Widzieliście ten plastikowy pojemnik?
Cięcie na chwilkę. Oczywiście, że pozdrawiam moją mamę Justynę. Au! Dobrze, więc napiszcie w komentarzu, jak ma na imię wasza mama. O, jest. Nie! Cięcie! Już jesteśmy przy cięciu. Jest trzech graczy. Oczywiście ja byłem pierwszym graczem.
Nieprawda!
Bo ja jestem mądrasem. Widzicie tam tego kutonga? Cześć, kutongu. A dlaczego wszyscy mają drzewa, a ja nie mam?
Masz drzewo.
Gdzie?
Takie małe.
A tu takiego.
Tu, patrz. Tu.
Ty to za 12! O kurde, jest 11 graczy. 8, 7, 6, 5, 4, 3. No i kurde, już jest 3. 2, 1, 0. Patrz, jak pięknie. O kurde, ale jestem stunciarzem. Szybko, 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 szybko. Patrz. Patrz, jak stunty, kurde, odwalę. Ja się zawsze byłem ciekawy, co to jest. Aha, nogawice. Kurde, muszę sobie koksa przełożyć. Zamiast arbuza. Jest druga skrzynka tutaj. Żeby szybko nikt się nie skapnął, że ja niby tu nie kontaktuję. Jestem w pełni gotowy. Będę bił siekierą. Tak. 16 wymieniam na to, a to wymieniam na lawy. Okej, jestem w pełni gotowy. Widzicie, jaką mam piękną siekierkę. Ej, w sumie...
Chcę do siebie strzelić.
A ja nie chcę
Wylej wodę.
O ty, idź sobie! Idź sobie, masz jajkiem! Ja lubię jajuszka.
Dam, dam, dam!
Gdzie jest ten hippies? Patrzcie, jaką mam piękną gambę.
Ja bym ci radził wylać lód.
Kurczę. Dobrze.
Wodę. Lód. Połóż i
Dram, dam, dam.
I z drugiej strony też.
Dram, dam, dam. Mi się to nie podoba, że tu stoi taki kibelec.
Ktoś cię bije.
Kto mnie bije? Chcesz jajuszkiem? Idź sobie.
Teamga? Chcesz teama? Team? Kośnik. S oi. Soj? Soj? Z Polar Bear pisze soj. Soj? Tak? Chcesz? Chcesz? Chodź, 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 ja chcę teama. Chodź. Team, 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 ja piszę team. Nie, ty. Ty.
O, już go zabiję.
O, ktoś się do ciebie tepnął. Ej, czy... Kto? Grasz azycy hejter. Hejter! Halo! Tam jest ktoś.
Nie, nie, nie dorzucisz.
Jajoszka, jajoszka.
Nie marnuj jaj! Bo i tak nie dorzucisz.
Kurczę, on się tepnął. Kto ty, frajerze, kurczę? Chcesz?
Zaraz zginiesz.
Nie, bo się skryje. Ty świntuchu, gdzie on jest? Zaraz napiszę, gdzie jest ten Gargamel.
Oberwał z
Gdzie ja w ogóle byłem? To jestem ja, to on jest tu, ten Gargamel.
Psujesz moją reputację na serwerze.
Czekajcie, kto to? Co to? Co to jest za gnu? Jak on się nazywa? 0, ukośnik, 0, podkreślnik, pando, P, A, N, D, O, pando, to, wy, pando to pupa, ty, pupo, chodź to, ty, kopy, chodź to ty, ja cię zestrzelam z łuku. No strzelajcie do niego, gdzie jest reszta pandy? Tu nie ma nikogo. Pokażę wam fajne mody. Jesteśmy na zwykłym świecie. Postanowiłem się tam przenieść, bo ten gejuszek mnie wkurzał. Ten dziewaczek i widzicie, mam fajne mody. Popatrzcie. Popatrzcie. Ej, nawet o tym nie wiedziałem, że mam coś takiego w ogóle. Co to jest? To wygląda jak jakiś dźwig. Co to? Brum, brum, brum. Tym się w ogóle nie da strzelać, bez sensu. Tym się nie da w ogóle jechać, w ogóle co to jest? To jest kosiarka? To jest coś dziwnego. Gdzie ty masz sprinta?
Okej, mam sprinta. Będziemy. O, o, o. Ale gdzie są bronie? To? Zawsze mnie korciło, żeby tym pojechać. Wiem! Będę wojskowym! Przebiorę się za wojskowego. Zbroja wojskowego musi być taka. To. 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 I to. Dobrze, to będzie moja zbroja. Tip, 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 tap, tip, tip. Wyglądam pięknie, czekajcie. O kurczę, tylko mi się ta maska nie podoba. Tym takim Amerykaninem. Powiedzmy dobrze. I czekajcie, bo mi się tablet ładuje. Cięcie! Minigun. Czego nie działa? Aha.
Mama.
My i ny i. Minigun, my i ny i. To?
No.
O, minigun ammo.
Jedno ci wystarczy.
Żeby mieć więcej. Ale pięknie. Czego tu nie rozwala bloków? Pojadę tam. Uwaga! Czemu mi się tak...
Przejechałeś jakiegoś trzmiela. Jedź w las. Czemu jedziesz w las? Jedź w las.
Dobra. Czekaj, tylko wykręcę. O.
Centralnie w drzewa jedź. Utknął w wystawie. To zaraz wybuchnie. To zaraz wybuchnie.
Nie obchodzi mnie to.
No już wybuchło.
To nie jest mój samochód. Kurczę, no co mi zapalasz wszystko, głupko? Gdzie on jest? Ty frajerze! Jest moim kutonczkiem. Mówię wam, obrażam się na coś takiego.
Jadę ulicą. Au! Nie bij mnie! Jadę ulicą, pompanem ziemię drom. Pingwiny jak zobaczą drzewo na zawał, umieram.
Nie podszywaj się pod króla Juliana.
Hipisem, hipisem, hipisem są oni.
Nie podszywaj się pod króla Juliana.
Moi widzowie są super. Widzicie, jakiego zrobiłem stunta? Stunta! Wow, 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 ale stuntok. O kurde, ludzie.
Jechał w drzewo.
Ba, utykam. Nie widzę nic. Pomocy!
Wjedź pod górę.
Kurde, wjeżdżam.
Przejechałeś owcę.
Wow! Ale zrobiłem stunta. Ej, widziałeś, jak przejechałem tą rzekę? W ogóle, wow. Gdzie ja kurna jestem? Co ja robię? What the
Na pewno nie jesteś normalny.
Gościu, co ty robisz? W ogóle auto. Widzicie, to auto nie umie wyjechać. Gdzie ja się zrespiłem? Łażę stąd. Gdzie to auto? Jak seksa?
Ej, z minigana. Ale...
Co? Co się dzieje?
Usiadłeś w nim.
Chcę z niego wyjść.
Shift.
Klikam Shift R.
A zmień coś innego.
F. Ale nie umiem wyjść.
A zmień, no i teraz ciśnij.
Co?
Nie, no i teraz. Nie.
Kiedy?
Nie, teraz!
Teraz?
Aha, zaciąłeś się w tym aucie. No nie, zaciąłeś się.
Dobrze, to już będzie koniec odcinka. Pamiętajcie o zostawieniu subka, łapki w górę. Nara.